Sprawdzanie układu, wszystkie kontrolki na zielono. I znowu gramy panem Soldierem. Czy potrzebujemy? Mamy wspar... Kurde, gościu ma osiemdziesiąty ósmy poziom. A, Reinhardt szósty. Czemu ja w niego nie mogłem wcześniej trafić? Robimy tak. O kurde, jajko mnie swędzi. Jak ja mam się teraz podrapać? Sorry, że ci zabrałem tego killa. Ale ja to próbuję ich zajść od tyłu. No! Mam cię. Co mnie tu śmignęła za rakieta? Dobra. Czy ta tarcza powoduje to, że ona jest w ogóle nieśmiertelna przez tą chwilę? Czy po prostu zbiera mniejsze obrażenia? Mówię o Zari. Wow! O! Dobra, w końcu się podrapię. Od razu mi lepiej. <laughs> Było się pokazywać? Oczywiście Hanzo, jakby kto inny mógł mnie kurde zgarnąć. Ruszasz ten ładunek. Kurde, znowu mam dwa kile i to jest złoto. Taka cienizna. Kto to? A to nasze. Co tam się dzieje? Gdzie ta wieżyczka, co? Kurde! No to nie było dobre. O Jezus, co tu się dzieje? Dobra. I gówno zdziałałem. Co tu się dzieje? Ja pierdykam, za dużo, kurde, grafiki. Przegrzanie włączył, to musimy odczekać, dobra. Ja tutaj sobie stoję. Ja nikogo nie widzę. Jest Zarya.
Okej. Okay. Z kim ty tu walczysz, gościu? To jest Hanzo. O ty kurw. Wo. No nie powiem, ten ult z Farą to jest O P. Bez kitu.
Oj, ładunek sam się nie dostarczy.
Cztery likwidacje i to złoto. Nie będzie dobrze. O ty. Nie możesz tego przeżyć, laska. Dobra. Ja się podleczę. Dzięki. Reinhardt uratował mi dupę, ale... Pięknie. Pięknie to zrobiłem. O, to nie moje leczenie. Ja myślałem, że się będę leczył. <laughs> Śmieszne. Dobra, już do was biegnę, moi koledzy. Ale Reinhardt mi uratował dupę, naprawdę. Co oni tutaj tak widzę? Lubią tędy chodzić. Mam was, szmaty.
Nas to czeka.
Nie wiem, czy kurde ten zginął. Dobra.
Potrzebuje ktoś leczenia?
Ona tu mnie ma na celowniku. Zrobimy tak. I zrobimy tak. I gówno.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
Wykończę was, rozumiecie? O, ale się ustawił z drugiej strony, holy shit! Nie zauważyłem. Gdybym zauważył, ale wbiegłem jak pojeb. No to, kurde, osiem likwidacji złoto dalej.
Walczę do końca.
Cieńcy jesteście. Bo ty jesteś zajebisty, bierzesz nuba soldiera i cwaniakujesz. I nie umiesz nawet dobrze wykorzystać swojego ulti. dwadzieścia pięć, jak ja to przeżyłem. No już tam, tędy nie mogę, kurde, wchodzić. Co to było? Od Hanzo strzała.
Ani kroku dalej.
Jest Fara. Widzi mnie. Ej, nie wiem co się dzieje. Tu jest Zarya. Gdzieś Hanzo jest.
Dwa razy jej w głowę trafiłem. No to niestety nic. O kurde, tu jest Hanzo. No nie jest dobrze. Dobrze, że bastion nie umie się porządnie rozstawić.
Wojny nie zaczynaj.
To jest plus.
Widzę was.
Gdzie uciekniesz, co?
Zagrożenie zneutralizowane.
No. No czemu w tym momencie?
Gotów do drogi.
Ale kurde w ryj dostał rakietą.
Zasad.
Dobra, tu jest bastion. Fu, szesnaście H P. To mi się udało troszkę, nie powiem. Gdybym umiał lepiej celować, to bym cię zabił, laska. Tam ktoś był? No jest tam ktoś.
Ładunek osiągnął punkt kontrolny.
Dobra, chodzimy tędy. Wy jesteście tu, bastion się odpalił. To my zobaczmy. O, dobrze. Z dwa razy dostał w głowę. Ktoś tu za tobą biegł. Też dostał w głowę.
Огонь по готовности! Ani kroku dalej!
Od razu ile...
Aaaa, zużyła, kurde. O kurde. Kto ich tam tak zarąbał?
Rozpoczynam ostrzał!
Kto ich tam tak zarąbał?
Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Kurde, szesnaście likwidacji, idę jak burza, ale co z tego?
Widzę was.
Czekał na to cwaniaczek. Nie przeżyjesz tego. W sensie mówiłem do siebie, nie? O Jesus.
Czekajcie, ja sobie szybko coś zobaczę.
Nie ma wytchnienia dla walczących.
Nie powinienem teraz na to patrzeć. Ja tu znikam, nie? E, zrób tak. Zrób tak. Tak, najwyżej. Powiększymy to. Wszystko dobrze działa. A, tak zostawimy. Okej.
竜が我が敵を食らう。
Srał. O kurde, co ja tu robię? Wracaj do gry. Wow! I got a people. Ta, ta, ta. Dobra, jak muszę zajść gdzieś ładnie z boku. Sam jesteś z boku.
Widzę was.
Zabiję cię. Albo... <laughs> Boże, to co ja zrobiłem, to to jest masakra. To jest masakra to co ja zrobiłem.
Jestem trudny do zabicia.
To jest mas... Tak? osiem razy? Nie, osiem, siedem. Gdzie tu jest kurde zgon? sześć. A to nie jest tak tragicznie.
Zostało trzydzieści sekund.
A, ona chyba jest niezniszczalna. No wyjdź z tego gówna. Jezus, kurde, ale ta Zarya mnie wkurwia już.
Zostało dziesięć sekund.
No idę i tak zginę. Tra ta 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 i zabił mi. Zresztą już się nie wlicza do ogólnego rozrachunku. No było tak sobie.
Najlepsze zagranie meczu.
Ale mam dwa złoto. Dwa? Dwa. O Mei jest wkurzająca, trzeba przyznać. To spociłem się? Nawet nie. Maxini. Maxini czy ból? Maxini czy ból? Maxini. Maxini. No dobrze, Maxini. Ojej. Dwa złota, dwa srebra. Nieźle. Okej. Jesteśmy snajpererem. Mm, co tu się jak robiło? Dobra. Już wiem wszystko, co chciałem.
Pięć,
I kurde, zdecydowanie muszę zmienić czułość myszki.
jeden.
W sensie na snajperze.
Nadchodzą napastnicy.
O kurde, gdzie ja się patrzyłem.
Zatrzymaj ładunek.
O, pokaż się. Wiem, że tu jesteś.
Dobra. Nie jest,
Ojej.
nie jest dobrze. Nigdy jak brałem, kurde, sznajp. Nie jestem, w ogóle nie umiem celować, więc... Jak to u nich wygląda?
Dobra, to na czym skończyliśmy?
Dobra. Standardowo, żeby nie było nudno, bierzemy postać dla nuba i jedziemy.
W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Hop. Już biegnę do was, moi drodzy przyjaciele. Nie załamujcie się, gdy mnie nie ma. O, słyszę Torbjorna.
Prosto w cel.
Kurde, odbił. Widzieliście to? Odbił moją... Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Jestem trudny do zabicia.
Zaczynam się denerwować. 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 Muszę popracować zdecydowanie nad moją dykcją.
Rozpoczynam ostrzał.
Dobra, to jest nasza. Ja wejdę tutaj.
To jeszcze nie koniec misji.
Zaraz mnie szlak trafi. Naprawdę. No, to krótka misja będzie przynajmniej. Arararara. Znowu przygryzam wargi. Ona kurde chodzi i cały czas strzela, głupia picza.
Moja superzdolność jeszcze się ładuje.
Wow. Dobra, ja muszę zrobić ewakuację. Kurde, znowu gryzę wargi. Zrobimy tak.
Widzę was.
Ładunek osiągnął punkt kontroli.
Ładnie mi skontrował moje ulti, naprawdę. Okej, Genji mi wszedł na dupę i... Zrobiłem kupę. Mistrz rymów. Jezu, co tu się dzieje? To jest jakaś poracha.
Walczę do końca.
Generalnie mamy niby wszystko tak jak należy. Ej, Jezu! Musiałem coś ziewnąć.
Stać! Ani kroku dalej!
Mhm. Czy ja mam to obejść jak... No, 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 no. Mam cię. A niestety zaraz pewnie umrę. Dobra.
Już załatwiam.
Goń mnie, goń. Ktoś słyszy kogoś na plecach. Hop. Znowu słyszę kulawego pierdolca. <laughs> Biegnij, Forest! Biegnij! Koledzy! Hilfe! <laughs> Ale to było śmieszne.
Wszystko nas to czeka.
To było bardzo śmieszne, naprawdę.
Prawdziwy majstersztyk.
Trochę widzę, żeśmy ich zatrzymali w końcu.
Wróg.
Uff. Trochę mi lepiej.
Mocne brzmienie!
Ilu za dwóch. Nie mamy łaski, nie? Kurde, ej, bez kitu, ja się chyba tego nie oduczę przegryzania wargi. No, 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 no. Dobra, z tym tu nie ma co się bawić.
Stać! Ani kroku dalej!
Od Mei to trzeba się trzymać z daleka.
Widzę was.
Dwóch zabitych.
Mógłbym to robić z zamkniętymi oczami.
Trzech zabiłem. Mm, mm, mm. Gdybym miał rakietę, to bym cię zabił. Piczo. To byłaś.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Co tu się dzieje? Jaka to jest masakra, co tu się dzieje. O, dobra. Co dalej? Chyba zyskaliśmy dosyć sporą przewagę.
To taką naprawdę dosyć sporą. Dobra, ja tu pobiegnę, żeby... Cześć. Cześć, bracie. Co? Nie pomogło leczonko? A, jaki teraz cwaniaczek, nie? Dobra. Jest to naprawdę nieźle.
Zostało dziesięć sekund.
O! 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 Ma ktoś ulty? Jakieś? Coś? Musimy ich tylko wybić. Ale to zmosiłem teraz. Musimy ich teraz tylko wybić. I wygraliśmy. To niedobrze.
Mocne brzmienie!
Uff. Dobra, ja się schowam i zrobię tak. O, my mamy Luciana? Nie wiedziałem. Gdzie jesteś? Już mi się skończył ult? Wow, wow, wow. Woohoo! O kurde, ale pewnie przester będzie, co? Yeah!
Zwycięstwo.
Ah. Ah. Uff, a taki ciężki początek był.
Najlepsze zagranie meczu.
Dziękuję, dziękuję, zostaję do środy. Obejrzyjmy w ciszy.
Widzę was.
Pięknie, pięknie, tak. Mm, mm, mm. A, mm, mm, jeszcze jeden. Mm. Nie, niestety tylko trzech. Ale powiem wam, że coś się zmieniło.
Świetnie.
Dobra, mi i tak nikt nie da, to damy temu. Uff, naprawdę było ostro. To to.